Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego cyklu Cztery pory roku ze świętą Hildegardą. Dzisiaj ponownie naszym gościem pan dr Norbert Szaluś, zajmujący się pacjentami onkologicznymi, ale też w swoich terapiach próbuje i testuje produkty z rekomendacji świętej Hildegardy. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy o orkiszu, a dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o ziołach, przyprawach, takich można powiedzieć bestsellerach, gwiazdach, które święta Hildegarda praktycznie zaleca człowiekowi do codziennej diety. I chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać właśnie o bertramie, galgancie, piołunie, czyli nalewce piołunowej, którą święta Hildegarda zaleca dla każdego człowieka w takim cyklu od maja do października, aby zabezpieczyć się, czyli profilaktycznie przed różnymi chorobami, infekcjami, które mogą nas dotykać. Także dzisiaj chciałabym właśnie zadać panu doktorowi pytanie właśnie, co o ziołach? Czy one są potrzebne, czy pomagają nam trawić, czy to jest zbytek szczęścia? Coraz mniej lekarze, w zasadzie mogłabym powiedzieć, że lekarze akademicki w zasadzie nie stosują ziół, natomiast lekarze, którzy zajmują się medycyną naturalną, zachęcają do stosowania tych ziół. Czy one rzeczywiście coś dają, czy jako przyprawy, czy jako środki samodzielne w różnych terapiach, czy właśnie ten bertram, galgant hildegardiański, czy piołun, jest sens stosować?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani Jolu. Jeszcze może ja powiem ogólnie od swojej praktyki tych pacjentów onkologicznych, w jakich aspekcie stosuję, bo zapewne Państwo znajdziecie moje gdzieś tam wykłady na różne tematy.
Mhm.
Natomiast jeżeli mówimy o Hildegardzie, fakt faktem, że coraz częściej stosuję, powiem jakie i te przyprawy faktycznie. Jeżeli mówimy, to powinniśmy powiedzieć cztery, czyli dwie nalewki, dwie przyprawy, ale wiemy, że te dwie przyprawy również mają tabletki, bo to jest dosyć też ważne i proszę to wziąć pod uwagę.
Mhm.
Na przykład mając pacjentów onkologicznych i myślę, że w wielu rodzinach jest ten problem, czy stosować, czy nie stosować.
Mhm.
Oczywiście no ja muszę powiedzieć, że stosować, ale powiem Państwu, dlaczego lekarze mówią, żeby nie stosować. Po pierwsze, łączyć no z jednej prostej przyczyny.
Szczególnie łączyć w terapiach onkologicznych, tak.
Ja kończąc studia dosyć dawno temu, no mieliśmy dosyć szeroką fitoterapię w Wojskowej Akademii Medycznej, no i natomiast okazuje się, że obecnie na studiach medycznych nie ma fitoterapii.
Mhm.
No to moje pytanie, no skąd ci lekarze
Mhm. To wiedzieć.
mają wiedzieć? No, czym innym jest to, że dając leczenie dosyć trudne dla pacjentów, mówimy, dobrze, nie idzie to leczenie pod względem, znaczy terapeutycznie, że tak powiem kolokwialnie idzie, ale mamy problemy na przykład ze szpikiem kostnym, z osłabieniem, z apetytem, no to jak sam organizm dojdzie do siebie, to wtedy damy.
Mhm. Mhm.
No i tutaj mając pacjentów, a bardzo często, jak wiemy, no skarżą się, no, tak jak na wstępie powiedziałem, na brak apetytu, no to ja nie będę tych omawiał, tylko powiem o wichtosanie i powiem o nalewce piołunowej.
Mhm. Mhm.
Znaczy Wiemy, że wichtosan to głównie rzęsa wodna i jak Państwo wiecie, że święta Hildegarda rzeczywiście opisuje to w stosowaniu do różnych guzów, bo przecież jeszcze nie było histopatologii, nie wiedzieliśmy, że to są guzy typu nowotworowego, aczkolwiek wiele osób tam mówi o tym, że no ale wiem, że to była zupełnie inna osoba, doktor Kościoła, także tu pewne rzeczy musi wziąć pod uwagę, że mogła wiedzieć i najprawdopodobniej wiedziała.
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli mówię o wichtosanie, no to wiemy, że to jest rzęsa wodna. I cóż takiego jest w tej rzęsie wodnej?
Mhm.
No, przerabiając analitycznie, no wiemy, że ma bardzo wysoką zawartość aminokwasów. I to aminokwasów tak zwanych egzogennych i endogennych, czyli egzogennych, tych, których nie możemy dostarczyć. Czyli mamy tak, osobę z osłabionym przewodem pokarmowym po chemioterapii, z dysbakteriozą. No jeżeli mu damy różne leczenie, to możemy się leczenie, przepraszam, diety typu wysokobiałkowej, wiemy, że możemy się spodziewać no, różnej wchłanialności, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Aczkolwiek wiadomo, że trzeba to zalecać. Natomiast wiemy, że jeżeli mamy nalewkę, że typu wichtosan, no mamy rzęsę, w której jest bardzo wysoki poziom tych aminokwasów egzogennych, czyli których nie jesteśmy w stanie wytworzyć w organizmie, no to już wchodzi nam ten, mówi, bardzo fajnie rozdrobniony, wysokiej jakości i wysokiej przyswajalności, tak?
Mhm.
Bo jeszcze mamy miód i wermut.
Mhm.
Pacjenci pytają, no, że nieraz na alkoholu, ale szczerze powiem, że im to smakuje, bo mają zaburzony smak. Ja mówię, no kiedyś nie było konserwantów, konserwantami były przede wszystkim wino i miód.
Mhm. Mhm.
I to się stosowało.
Tak.
Czyli jeżeli weźmiemy ten aspekt, jeżeli chodzi o rzęsę wodną aminokwasowy, czyli łatwo przyswajalne białko w postaci płynnej, to już jest jedna wartość.
Mhm. Mhm.
Dwa, bardzo wysokie ma zawartość albumin.
Mhm.
Albuminy są produkowane przez wątrobę. Wiele osób traci w trakcie leczenia chemioterapeutycznego ten poziom albumin, co łączy się z obrzękami. Oczywiście to nie są jakieś wysokie ilości, ale zawsze są to, że tak powiem, uzupełniane. Kolejną rzeczą jest to, że w tradycyjnej medycynie chińskiej, dalekowschodniej, gdzie jest wykorzystywana rzęsa wodna, wykorzystuje się również do tak zwanej detoksyfikacji. To jest tam szeroko stosowane przy różnych chorobach artretycznych.
Mhm.
Możemy to wiązać z tym, że jednak pewne toksyny przewodu pokarmowego ta rzęsa wodna będzie nam wiązała.
Mhm.
Oczywiście skład jest bogaty i Państwo sobie tam, że tak powiem, przeanalizujecie, ale jeżeli mówimy, bo głównie się opieramy na tej rzęsie wodnej, to wiemy, że mamy aspekt odżywczy, co przy orkiszu w wcześniejszym odcinku mówiliśmy, plus ten aspekt działania odżywczego.
Mhm.
Natomiast ciekawa rzecz, o której nie wiem, czy Państwo wiecie, ale na przykład ma szerokie spektrum działania przeciwbakteryjnego.
Mhm.
Czyli wiemy, że po różnym leczeniu onkologicznym różnego typu, jako Państwo to sobie weźmiecie pod uwagę radiochemioterapię, no i teraz musimy powiedzieć o tej immunoterapii, to jednak te problemy z przewodem pokarmowym występują, czyli słaba wchłanialność, dysbakterioza, zmiana flory jelitowej.
Mhm.
Ja tu widzę u pacjentów poprawę w tej funkcjonalności, ale jeszcze jest dosyć ciekawa rzecz. Poprawa parametrów morfologii krwi.
Mhm.
Tak? Czyli mamy na przykład pacjenta i mówię, dobrze, no i jest, widzimy, że to jest taki poziom dosyć graniczny, nie wiemy, czy będzie ta chemioterapia, a chcemy, że tak powiem, dać coś, że pacjent mówi, no czuję smak, to jest dobre i jeszcze mam wartościowo.
Mhm.
No to jest dla mnie ten Wichtozan rzeczywiście świetnym preparatem, którym douzupełniam, i ta morfologia się poprawia, którym douzupełniam piołunem. No i o piołunie to można mówić tutaj
Mhm. Tak.
dosyć, dosyć dużo. No ja może tak, no ten, że tak powiem, boom na piołun się zaczął w 2015 roku po zdobyciu Nagrody Nobla odnośnie artemizyniny, jeżeli chodzi o jako lek zmieniający właściwie dogmat leczenia malarii.
Ma bogatą literaturę piołun sam. Mhm. Mhm.
No, ale ja jeden z preparatów pochodnych artemizyniny stosuję w formie dożylnej, nie będę tutaj o nim mówił, ale dosyć trudno było ostatnimi czasy zdobyć produkty, jeżeli chodzi o piołun w formie no, doustnej, można powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Ja pacjentom mówię, kiedyś ten piołun wszędzie rósł, teraz już go praktycznie nie ma.
Tak, właśnie, to jest ciekawe.
Tak, zdecydowanie tak, ale mówiąc odnośnie piołunu, dla mnie z punktu widzenia też takiego onkologicznego bardzo ciekawą funkcją jest to, że Państwo wiecie, że działa przeciwrobaczo, my to wiemy, przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo.
Zielarze to wskazują. Mhm. To najczęściej się wskazuje wśród
To się najczęściej się wskazuje, poprawa apetytu, bo poprawia te funkcje trawienia, na przykład tak zwanego, jak my to mówimy, głowowego, przepraszam za to słowo, ale jeżeli potrzymamy w ustach, to zaczyna, że tak powiem, przez taki odruch, że tak powiem, gardłowo-żołądkowy, zaczyna się lepsze trawienie.
Mhm.
Czyli dla tych pacjentów już jest kolejna wartość, ale ma świetne działanie ochronne również na wątrobę.
Mhm.
Tak? Bardzo ciekawy, o którym nie wiem, czy Państwo wiecie, czy nie, ale ma działanie ochronne na błony erytrocytów, czyli czerwonych krwinek krwi, czyli pod wpływem chemioterapii jest prawdopodobieństwo, że one się będą mniej rozpadały.
Mhm. Mhm.
Oczywiście ma sam aspekt przeciwnowotworowy, bo jest zbadany i to jest wiele związków tujonowych działa. Tak jak przed wejściem rozmawialiśmy, że ja przerwałem liczenie związków w artemizynie, czyli w bylicy piołun naszej, na 167 związku, a tam jeszcze była dosyć długa, długa lista.
Mhm. Mhm.
Ale wracam do tego, który mnie rzeczywiście z punktu widzenia tego immunologicznego ujął, to jest właśnie wzrost aktywności i produkcji tak zwanej interleukiny 12.
Mhm. Mhm.
Cóż to jest? To jest taki związek wydzielany przez tak zwane komórki dendrytyczne, kolejne komórki, które troszeczkę tutaj wspomnę, bo w poprzednim odcinku były te naturalne killery, teraz mamy dendrytyczne, czyli drugie przeciwnowotworowe i przeciwwirusowe i przez piołun okazuje się, że taka grupa limfocytów kieruje się w kierunku tak zwanym TH1, a te TH1 limfocyty, nie będziemy ich omawiać, odpowiadają za działanie przeciwnowotworowe, przeciwwirusowe i wyrównanie autoimmunologii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Również jest opisywane, że te wyciągi na przykład alkoholowe stabilizują poziom aspatów, alatów, czyli kolejny aspekt stosowania na przykład przy leczeniu onkologicznym, że te enzymy wątrobowe będą na odpowiednim poziomie.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o artemizynę i jej pochodne z różnych części świata, wiemy, że Coraz częściej się bada w połączeniu z leczeniem onkologicznym.
Mhm.
Bo cóż tam zaobserwowano? Na przykład uwrażliwienie komórek nowotworowych na poszczególne chemioterapeutyki. To jest niebagatelna rzecz, tak, że wiemy, że coś działa, ale jak dodamy, to to zaczyna mocniej, mocniej zdecydowanie tutaj działać.
Mhm. Czyli poprawia skuteczność też tradycyjnego takiego akademicznego.
Według mojego dosyć, że tak powiem, chyba jakiegoś tam doświadczenia,
Aha. Tak. Mhm.
zdecydowanie tak. No i daje siłę tym pacjentom, bo on w tradycyjnej, dalekiej medycynie, to się opisuje, to święta Hildegarda opisuje, że daje siłę.
Mhm.
Tak, że daje siłę.
Mhm.
No, między innymi poprzez poprawę tego trawienia, bo działa też przeciwwrzodowo. To możemy te dwie nalewki śmiało mogę rekomendować, jeżeli chodzi o każde leczenie onkologiczne.
Mhm.
Natomiast jeżeli mówimy o przyprawach, z punktu widzenia na przykład onkologicznego ciekawy jest galgant, bo w badaniu na modelu zwierzęcym były takie obserwacje, że działa na przykład przeciwwymiotnie.
O proszę.
Tak. Osoby, które na przykład mają bielactwo nabyte, tak?
Mhm.
To już nie z onkologii, ale z innych dziedzin, które to już jest dosyć dla niektórych osób. No wiadomo, że jest dosyć tak szerokie spektrum, ale miejscowo również działa przeciwbólowo.
Szerokie spektrum.
Ale ciekawą jest też rzeczą, że działa właśnie na modelu zwierzęcym pokazało, że również może spowodować, bo to jest pochodna imbirowata,
Mhm. Mhm.
powoduje obniżenie również ilości tkanki trzewnej, o której pewnie będziemy też tutaj dyskutować w pierwszym odcinku troszeczkę powiedzieliśmy. Ale no, wiemy, że ma również szeroki aspekt działania przeciwbakteryjnego, przeciwwirusowego, ale ja Państwu powiem, te linie komórkowe, które były badane nowotworowe, tak, to były takie, jak zaczniemy tu, żeby nie pomylił, tak, raki głowy i szyi, linie komórkowe, że hamowały namnażanie płuca, żołądka, przełyku, wątroby.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli mamy te w zakresie przewodu pokarmowego, ale w tradycyjnej medycynie Dalekiego Wschodu zużywanej, podobnie jak opisuje to święta Hildegarda, również no, przewód pokarmowy, bo daje gorąco, ciepło,
Tak. Mhm.
poprawę, że tak powiem, perystaltyki, tak zwane ciepło, dokładnie tak, czyli znowu możemy traktować jako przyprawę lub tabletki, ale jednocześnie mamy
Tak, przy niestrawnościach różnych, tak, tak. Mhm. Mhm.
to leczenie.
Nasi niemieccy koledzy, którzy znają Hildegardę dużo dłużej niż my, my się dopiero jej uczymy, mówią, że niesamowicie super działa we wszystkich chorobach serca. Także właśnie przy.
Myślę, że to pochodne imbirowate mają takie działanie i daje to ciepło.
Mhm.
Ja mówię, no ja z mojego punktu widzenia obserwuję tych pacjentów, jeżeli chodzi o punkt onkologiczny i dla mnie było to jest niespodziewane działanie, to
Mhm.
obniżający poziom, że tak powiem, tej tkanki, czyli tłuszczu wewnętrznego, ale to jest Państwu jeszcze na koniec jedną ciekawą rzecz powiem.
Mhm.
W kardiologii myślę, że jak mamy imbirowate, to faktycznie poprzez, że tak powiem, ochronę mięśnia sercowego, poprawę przepływu, bo tam się opisuje, że działa też tak, że rozszerza naczynie, między innymi też jest takie działanie przeciwwrzodowe, że ono odpowiednio działa też na błonę śluzową naczyń.
Mhm. Tak. Rozszerza naczynia. Mhm. Mhm.
To myślę, że w takim aspekcie, jeżeli mówimy w punktach kardiologicznych.
Mhm. Mhm.
Drugi, no to wiemy, jeżeli pokazuje, że obniżamy ilość tłuszczu wewnętrznego, też działamy kardiologicznie. Ale ciekawe takie jest jeszcze jedna obserwacja, co dla mnie było rzeczywiście dosyć, dosyć niespodziewane, że obniża, że tak powiem, prawdopodobieństwo wystąpienia osteoporozy.
Mm.
Tak? Czyli mamy ten kolejny aspekt metaboliczny, który jest no, w pewnym wieku dla pani i dla panów również w pewnym wieku też już jest, że tak powiem, aspektem ważnym.
Mhm. Tak.
Tylko mówię, no możemy wykorzystać w ten sposób tabletkowy, możemy w sposób, jeżeli komuś to odpowiada, nawet i jako przyprawę, ale też będziemy mieć jakąś wartość cenną, prozdrowotną.
Mhm.
Natomiast jeżeli przejdziemy do ostatniej tej części, że tak powiem, o Bertramu, który kolejnej gwiazdy Państwo zapewne wielu lekarzy, czy pani Jola też stosuje,
Tak. Do Bertramu, kolejnej gwiazdy. <laughs> Szczególnie na te czasy. Tak, szczególnie na te czasy. Myślę, że to dla widzów będzie istotne.
to myślę, że pani Jola powie o pewnych <laughs> doświadczeniach, które mamy tutaj sprzed, może nie ja, przepraszam, nie ja, ale pani Jola z informacji niedawno.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzimy o Bertram, no to wiemy, że te aspekty działania przewodu pokarmowego, tak? Czyli również to ciepło, poprawa perystaltyki, my to wiemy.
Mhm.
Jest rzeczywiście też badanie pokazujące, że działa na pewne linie komórkowe raka jelita grubego i raka piersi bezpośrednio.
Mhm.
Część działania pobudza, na przykład zwiększa ilość komórek, jeżeli chodzi o śledzione, takich immunologicznych. Natomiast myślę, że Państwo o takim aspekcie też nie wiecie, że on na przykład działa bardzo dobrze ośrodkowo.
Mhm.
I w dawnych medycynach tego stosowano, czy dalekowschodniej, na przykład indyjskiej, bo to trzeba powiedzieć, że mają głębokie tradycje, na przykład ochronnie na mózg, ale ciekawe na przykład przeciwpadaczkowo.
Mhm.
Przeciwpadaczkowo działało. No, fakt faktem, że to, co pani Jola za chwilę powie, no to jest to poparte tymi dowodami, obserwacjami sprzed kilkuset lat, jeżeli chodzi o Indię. Natomiast bardzo ciekawą rzeczą jeszcze jest, i jeżeli chodzi o aspekty metaboliczne, immunologiczne, może mniej, ale działa przeciwcukrzycowo.
Mhm. Mhm.
Tak, i na przykład by takie badanie pokazało, że nawet potrafiono u osób zredukować ilość stosowanej insuliny dziennej. Tak, to jest ciekawe.
Przy Bertramie.
Przy Bertramie.
Mhm.
Plus oczywiście kolejna niesamowicie ważna rzecz, ochrona wątroby.
Mhm.
Ochrona wątroby przed różnymi uszkodzeniami, czy toksycznymi, czy jak to ktoś mówi wolno, rodnikowymi. Bo ja mam, że tak powiem, to jest konwencja tego programu, że mówimy o tradycyjnym, ale jeszcze to, co mówi też i nauka, prawda,
Tak. Że mamy potwierdzenia we współczesnych badaniach, tak.
że mamy potwierdzenie tak, że nie tylko, że XI wiek i niesamowitość osoby tej, tak, która rzeczywiście uchodzi za jedną, że tak powiem, no, można tak powiedzieć, gwiazd, tak, wizjonerków, tak, i natomiast tu jeszcze mamy to poparte pewnymi dodatkowymi, że tak powiem, badaniami, które jeszcze nawet pokazują, bo przecież święta Hildegarda pisze, że uspokaja mózg, tak, w taki gdzieś sposób ochronie.
I średniowiecze jakieś, tak, tak. Tak, wizjonerka. Mhm. Że ta myśl jest, tak. Mhm.
Okazuje się, że to się potwierdza bez dwóch zdań w badaniach.
W badaniach.
No wiemy, że obniża poziom zapalny w przewodzie pokarmowym, co jest bardzo ważne, uszczelnia tą błonę śluzową. Już nie chcę mówić to w aspekcie covidowym, jak jest ważne, ale to też jest ten czynnik działający
Mhm. Mhm.
przeciwzapalnie.
Mhm. A czy coś na infekcje? Bo teraz coraz częściej właśnie hildegardiańscy sympatycy stosują właśnie na infekcje. Wiem, że pan doktor do jakiegoś badania też dotarł, które to potwierdza.
Tak, ja dotarłem do badania indyjskiego, które mówi o przewlekłości w stosowaniu w chorobach tak zwanych, oni to opisywali zaflegmionych, w cudzysłowie mówiąc, czyli mamy zatkany nos, uszy, gardło, dużo, dużo, dużo śluzu, mówimy w tych drogach, czy drogach oddechowych, górnych drogach oddechowych, nosogardzieli.
Mhm. Mhm. Śluzu. Mhm. Mhm.
Oczywiście opisują to, że powinno się go stosować, ale mówię, wiemy, że to jest pochodna rumianku, no to jak to mówię, pochodna rumianku, to wiemy, że to przewód pokarmowy, ale oni stosowali w tym aspekcie, również w paraliżu, w hemiplegii. Natomiast tak opisują w przewlekłych chorobach i ostrych chorobach infekcyjnych górnych dróg oddechowych i teraz nawiązuję do tego, co mamy informację sprzed właściwie kilku dni, tak?
Właśnie. Tak. <laughs> Tak, czyli teraz właśnie też mamy dla Państwa tutaj taką propozycję, bo jak się leczyć, jak przeciwdziałać tym różnym infekcjom, bo też trudno jest odróżnić czasami przeziębienie, czy to jest zwykłe przeziębienie, czy to jest grypa, nie ta covidowa, nazwijmy to tak, czy jakaś inna grypa.
No to dokładnie.
I myślę, że ten bertram tutaj przyjdzie nam z pomocą, w takich większych dawkach możemy stosować bertram wspólnie z galgantem, który moja córka, bo nie wiem, czy pan doktor o tym myśli właśnie, że moja córka właśnie ten galgant stosowała też tak jak tabakę, żeby właśnie poprawić sobie tutaj drożność nosa, ale wiemy też, że w ośrodku akademickim właśnie na Śląsku też pani profesor wykorzystuje właśnie bertram u pacjentów właśnie covidowych i ze skutkiem leczy ich, czy wspomaga leczenie właśnie.
No pierwsze takie informacje mamy, tak. Między innymi też covidowych. No nie wiemy dokładnie, jakie są informacje, ale są to informacje pozytywne, tak?
Tak, nie wiemy. Ale są bardzo pozytywne, wiele właśnie osób się zgłasza, więc myślę, że też jakby mają doświadczenie już
Bardzo pozytywne. Tak, tak, muszą mieć doświadczenie, co widzicie Państwo, znowu się gdzieś tam potwierdza z tą nauką, aczkolwiek no, trzeba przyznać, że no, jako wizjonerka no, wielki szacunek, bo żeby dokopać się do pewnych badań i znaleźć tą literaturę, trzeba troszeczkę prześledzić, nie jak z innymi.
w testach i tak dalej. No właśnie. Tak.
I tu właśnie jest ta przewaga świętej Hildegardy
No właśnie.
że tak powiem, nad innymi osobami, bez dwóch zdań.
No właśnie, my musimy literaturę śledzić, ale czasami można po prostu jej zaufać, także do tego Państwa zachęcamy.
Dokładnie tak.
My oczywiście będziemy poszukiwać i poszukujemy w Stowarzyszeniu Sympatyków Hildegardy oczywiście takich dowodów, bo tak współczesny człowiek działa, że chce dowodów, jak chce w coś zainwestować, to musi mieć pewność, tak?
A jeszcze na koniec bardzo ciekawą rzecz powiem do męskiej części,
Tak.
jeżeli chodzi o bertram.
Mhm.
Ja o tym nie mówiłem na tym, no, jak mieliśmy posty, ale jest niesamowitym afrodyzjakiem.
O, proszę, nawet.
Tak, tak, ja o tym nie mówię, ale we współczesnym świecie to jest bardzo ważne, tak, bardzo ważne.
Czyli przyjemne <laughs> spożyteczne. Bardzo ważne. Mhm.
Ja naprawdę muszę Państwu powiedzieć, że mam wielu pacjentów, którzy mówią, jeżeli mówimy o raku prostaty, mają ogromne wątpliwości, jeżeli chodzi o leczenie związane z hormonoterapią, bo jednak to jest takie, że tak powiem, no pozbywanie, że tak powiem, męskości.
Mhm.
To jest, a jeśli się tego pozbywa, no to, że tak powiem, te osoby słabną, popadają w taką melancholię, czyli jeżeli stosujemy bertram, możemy się pewnych takich funkcji, jak pani Jolanta tu wspomniała, poprawić i możemy się spodziewać.
Mhm. Mhm. Tak. Nakręca się łańcuszek. Mhm. Poprawi się.
Nie zdziwmy się temu, bo może tak być.
<laughs> Nie zdziwmy się. Czyli wieloaspektowo, wielokierunkowo działające zioło czy przyprawa.
Tak może tak być. Dokładnie tak.
Zachęcamy po prostu Państwa do spróbowania, także będziemy te kolejne zioła i propozycje świętej Hildegardy przybliżać, a Państwa możemy tylko zachęcać do tego, żeby tą przygodę z Hildegardą rozpocząć.
No pytanie właśnie, czy to jeżeli poprawia właśnie libido, poziom jakości nasienia, no to wiemy, że w współczesnym społeczeństwie no jest problem z ciążą, zajściem w ciążę, tak, z jakością nasienia.
Mhm. Jest problem, tak, z bezpłodnością, tak. Mhm.
Być może to jest jedno z, że tak powiem, z rozwiązań.
Z propozycji, z rozwiązań.
Ja podaję tak po prostu to, co się spotyka w literaturze i to nie jest taka mała ta literatura odnośnie tego wpływu Bertramu na działanie takie w tym kierunku.
Mhm. Mhm, mhm. No, w tym kierunku. No właśnie, także coraz więcej od głowy, <laughs> tak.
Czyli tak od głowy aż po nogi prawie.
I myślę, że będzie tego coraz więcej. Po prostu nauka jeszcze nie wszystko zbadała, ale zachęcam do popróbowania już teraz i dziękujemy bardzo za wizytę w naszym studio.
Dziękuję.
Do widzenia.